Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział 7. Budzenie polskiej świadomości narodowej. Polacy powstają z kolan. Na łamach prasy polskiej pojawiają się słowa otuchy dla udręczonych zaborami Polaków, a także apele o gorliwą modlitwę do Boga Ojca i do tej, która objawiła się w Gietrzwałdzie. Zwracam się do braci Polaków, Polacy katolicy, których wiekowa niedola gniecie, których opuścili wszyscy możni na świecie, a nad którymi bardzo wielu pastwi się, a tylko Bóg i niepokalanie poczęta Najświętsza Maryja Panna i Ojciec Święty nami się opiekują. Módlmy się gorąco do tej pocieszycielki naszej, a przyjdą nam lepsze czasy. W podobnym tonie kilka dni wcześniej odezwa do Polaków pojawia się w Gońcu Wielkopolskim. W numerze piątkowym z 24 sierpnia 1877 roku pisano: Tu z Gietrzwałdu, wioski na wskroś polskiej, leją się nowe skarby i nowe pociechy do tak okrutnie ciemiężonej kongresówki i Litwy. Czyż to nie cuda opatrzności? Czy to nie nowe dowody, że Boże zmiłowanie bliskie? Autor tekstu apeluje do Polaków. Rodacy, padajmy na twarz przed miłosierdziem Bożym. Korzmy się w prochu, pokutujmy i czyńmy owoce pokuty. Ostrzega, że przyjdzie jeszcze ucisk i prześladowanie, ale to wszystko niebawem się skończy. W kolejnym tekście odnajdujemy krótki wiersz, wzywający Polaków do odnowienia przymierza z Panem Bogiem, a także do przyjęcia pokuty. Ciesz się, Polsko ukochana, bo znajdziesz łaskę u Pana. Lecz pokutuj, módl się szczerze i odnów z Bogiem przymierze.